Czy kiedykolwiek szukałeś czegoś, co cały czas miałeś przy sobie? Wyobraź sobie taką sytuację. Jest poniedziałkowy poranek, wstajesz, przeciągasz się, sięgasz po telefon, aby sprawdzić godzinę. Nagle uświadamiasz sobie, że za piętnaście minut masz ważne spotkanie online, na przykład na Zoomie. I w pośpiechu wstajesz z łóżka, potykając się o kota, który postanowił akurat teraz, w tym momencie się przytulić. Biegniesz do klopa, myjesz zęby w rekordowym tempie, a potem zaczynasz gorąco szukać okularów. Przeszukujesz szafkę nocną, zaglądasz pod poduchy, sprawdzasz biurko. Nic. Frustracja rośnie z każdą sekundą i krzyczysz: mamo, czy widziałaś moje okulary? Krzyczysz właśnie wychodząc na korytarz. I mama mówi: nie synku, sprawdź w salonie, sprawdź w sypialni. Po prostu sprawdź. I biegniesz do salonu, przewracasz wszystko do góry nogami, nadal nic. Zdesperowany wracasz do swojego pokoju, zaczynasz od nowa, w końcu zrezygnowany siadasz przed komputerem, mrużąc oczy, by zobaczyć cokolwiek na ekranie. I wtedy twoja mama wchodzi do pokoju, patrzy na ciebie i pyta, mając z ciebie bekę, co ty masz na nosie? I właśnie o to chodzi, że okulary były na twoim nosie przez cały czas. I ta zabawna, znajoma dosyć sytuacja z wielu historii, chociażby z jakiejś podstawówki, doskonale ilustruje temat dzisiejszego filmu. Fałszywe przekonania i nasze ograniczenia poznawcze. Więc każdy z nas, bez wyjątku, wyznaje pewne fałszywe przekonania. Niezależnie od tego, czy jesteśmy katolikami, ateistami, naukowcami czy filozofami, wszyscy jesteśmy podatni na błędy poznawcze i nieracjonalne myślenie. Weźmy na przykład efekt potwierdzenia. To tendencja do szukania informacji, które potwierdzają nasze istniejące przekonania, ignorując jednocześnie te, które im zaprzeczają. Działa to trochę jak szukanie okularów wszędzie, tylko nie na własnym nosie. Widzimy to, co chcemy zobaczyć. Albo weźmy pod uwagę efekt Dunninga-Krugera. To jest najczęstsze w mediach społecznościowych, to jest w ogóle najśmieszniejsza rzecz, że to zjawisko, w którym osobę, osoby o niskich umiejętnościach w danej dziedzinie przeceniają swoje kompetencje. To jakby być przekonanym, że świetnie widzimy bez okularów, podczas gdy w rzeczywistości ledwo rozróżniamy kształty. I to najczęściej chociażby jest nam w mojej branży siłownianej, że na przykład jak wstawisz jakiś film, no bo jak ja wstawię, dobra, jak ja wstawię jakiegoś, nie wiem, TikToka o siłowni, to zawsze znajdą się jacyś eksperci, którzy ci doradzą i to są właśnie takie osoby, które po prostu obejrzały na przykład jeden film na dany temat i już ci doradzają. I one nie zwracają uwagi, że ty poświęciłeś tysiąc godzin na studiowanie danego tematu, one wiedzą lepiej. I to jest właśnie efekt Dunninga-Krugera, czyli jakby chcesz być ekspertem, bo doradzasz ludziom, jakbyś był ekspertem, a w rzeczywistości jesteś dopiero na początku ekspertyzy, bo nawet nie, czasami nawet nie zacząłeś jeszcze w ogóle się uczyć tego, w czym chcesz ludziom doradzać. I właśnie te i wiele błędów innych poznawczych sprawiają, że nasze postrzeganie rzeczywistości jest często zniekształcone i właśnie czy to oznacza, że jesteśmy beznadziejni? No niekoniecznie. Najważniejsza jest oczywiście świadomość tych po prostu błędów poznawczych i pierwszym krokiem jest oczywiście właśnie przezwyciężenie ich za pośrednictwem świadomości. To jak moment, w którym zdajemy sobie sprawę, że okulary są na naszym nosie, nagle wszystko staje się jasne. Co więc możemy zrobić, aby minimalizować wpływ fałszywych przekonań na nasze życie? Bądź otwarty na nowe informacje, jakby nie bój się zmieniać z, jakby zdania w obliczu nowych dowodów. Kwestionuj swoje przekonania, zadawaj sobie pytania, skąd wiem, że to prawda, skąd wiem, że to, co robię, jest ok i że powinienem tak robić, skąd wiem, że ten schemat jest dobry. Więc kwestionuj swoje przekonania. Szukaj przeciwnych opinii, rozmawiaj z ludźmi, którzy myślą inaczej niż ty i oczywiście najważniejsze, żeby to robić bez nerwów i z otwartą głową. Ucz się krytycznego myślenia. Jakby to jest dosłownie jak trening twojego umysłu. I piąta rzecz, najważniejsza, gdzie się tutaj najwięcej ludzi wysypie, bądź pokorny. Pamiętaj, że zawsze możesz się mylić i po prostu musisz mieć taką pokorę, że ktoś może mieć większą wiedzę niż ty i po prostu możesz po prostu czasami ustąpić i przyznać, że się myliłeś. Jakby pamiętaj, że nikt, nikt nigdy nie jest nieomylny. Nawet najbardziej szanowani eksperci popełniają błędy, czasami po prostu takie śmieszne, żebyś się za głowę złapał. I to jest częścią bycia człowiekiem. Ale świadomość naszych ograniczeń i gotowość do ich kwestionowania to klucz do po prostu rozwoju osobistego i lepszego zrozumienia świata. Więc następnym razem, gdy złapiesz się na tym, że gorączkowo szukasz czegoś, co masz tuż przed nosem, to uśmiechnij się po prostu. To może być doskonała okazja, by zastanowić się, jakie inne okulary możesz nosić, nie zdając sobie z tego sprawy. Więc teraz pytanie do Ciebie. Czy Ty się w ostatnim czasie naraziłeś na jakieś błędy poznawcze? Jeżeli tak, to daj znać w komentarzu. Nie mogę się doczekać Twojego komentarza i dziękuję Ci za obejrzenie. Jeżeli uważasz, że film był wartościowy, to zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.